Wow, ja żyję! <laughs> Witajcie, moi drodzy. Jestem po 3-miesięcznej przerwie, ale tak, jednak zebrałam się na to, żeby nagrać dla Was custom, tak? Do którego nominowała mnie Beka. Kanał macie w opisie! Tak więc chyba możemy zaczynać. Tak więc pytanie pierwsze. Jaki był Twój pierwszy custom? Moje pierwsze customy były albo z plakatówek, albo z lakierów do paznokci, dość starych i takich, co robiły się aż z nich nitki. Więc wszystkie te starsze customy lądowały w koszu, ale jedne ze starszych customów, jakie mam, takich bardziej profesjonalnych, gdzie miałam pędzle i farby, to były figurki robione na podstawie gry Undertale. I tutaj mamy jeden przykład, jest tutorial. To była chyba pierwsza figurka z serii Undertale, jaką robiłam. Ma zrobione rogi modeliną, już zakupioną tak samo jak sukienkę i oczy. Niestety była to robiona figurka z jakiegoś innego customa, ma mnóstwo plamek, niedociągnięć i przebarwień, tak jak na przykład tutaj ma całą mordkę żółtą, pewnie od jakiejś innej figurki, ale jak na pierwsze customy wyglądały całkiem dobrze. Pytanie drugie. Twój najnowszy custom. I wszystkie najnowsze customy, jakie dotąd zrobiłam, które pewnie były gdzieś z czasów marca albo kwietnia, zostały dawno sprzedane, bo były robione na zamówienie, a customów dla siebie nie robiłam dość dawno, ale zamierzam i wszystkie nowe figurki będę pokazywać na Instagramie, w opisie też macie link do Instagrama. Ale najnowszą figurką, jaką robiłam dla siebie, to jest ten piesek i jest to fake, ponieważ nie ma obrotowej główki, tylko ma taką twardszą wersję. Mi się nawet podoba. Był to mój projekt. Jest zrobiony dość dobrze, jak dla mnie. Niestety dalej mam te linie, nie są to jakoś dość równe customy, ale na przykład to oko jest dla mnie dość realistyczne. Czerwone kolorki. Dla mnie jest bardzo ładne i jeśli wyjdzie taka potrzeba, to będę sprzedawać. Sprzedaję też inne figurki. Jeśli chcielibyście zamówić u mnie figurkę albo kupić ode mnie figurkę, to na kanale jest film o tym, więc też zapraszam. Będzie też na końcu filmu adnotacja do niego. Pytanie trzecie. Co zachęciło Cię do customowania? Pierwszym powodem było to, że niektóre figurki były zniszczone pod jakimś względem i chciałam, żeby wyglądały inaczej. I też z tego względu, że na YouTubie zaczęło pojawiać się dużo filmów tego typu, na przykład przerobienie figurki albo pamiętam, że był duży hype na tworzenie komikonów, tych kotek, shorthairów, superbohaterek. Były dość popularne i właśnie Pia's Little Customs ma cudowne customy, które też mnie zainspirowały do tego. Tak samo jak filmy z customami, takimi różnymi przeróbkami figurek. Jako mała szejbuska, artystka, miałam hype na tego typu sprawy i też robiłam swoje pierwsze customy, obmalowując pet shopy farbą, więc powiedzmy, że wchodziłam w to powoli. <laughs> Ale głównie YouTube mnie do tego zainspirował i to, że po prostu przyszedł mi taki pomysł, to każdy ma głupie pomysły, co nie? <laughs> Dobra, lecimy z kolejnym. Pytanie czwarte. Jak długo zajmujesz się customowaniem? Tworzenie figurek, przemalowywanie figurek trwa u mnie dość długo, ponieważ od początku, od założenia kanału moim pierwszym filmem były moje customy. Pierwsze, więc powiedzmy, że customuję jakieś 3-4 lata, ponieważ takie już profesjonalne, że figurki wyglądają dosyć dobrze i to, że zaczęłam sprzedawać customy, trwa no to od niedawna tak naprawdę, ale cały czas oczywiście ten styl się zmienia i moje postępy idą w miarę dobrze, tak samo jak widzicie po tej figurce. Jest to przerobiona shorthairka połowicznie, ponieważ bawienie się kropelką na figurkach jest bardzo złym pomysłem, ok? <laughs> Piąte. Jakich farb używasz? Używam farb z firmy Talent Art Creation, czy coś takiego. Są to małe tubki, które i wszystkie inne detale związane z tym pokazywałam na moich filmach z tworzeniem figurek. Wszystko jest napisane w opisie, jakie to są firmy, ale to są farby akrylowe. Kiedyś myślałam o takiej firmie z Apple w nazwie. One podobno były bardzo dobre i Piast Little Customs chyba ich używała wcześniej, albo widziałam je na innych filmach, ale one są niestety z Ameryki, no chyba tak mi się wydaje, więc są dość drogie i trudno dostępne. Ale albo jeszcze z Akryla, jest to dość popularna firma w sklepach takich z farbami papierniczych, ale postanowiłam, że chyba będę szukać innej marki, bo te są w miarę dobre, ale po dłuższym stosowaniu robi się to troszkę żmudne, ponieważ zostają takie właśnie linie i ta farba nie jest gładka do końca. Szóste. Jaki kształt najbardziej lubisz customować? Ja nie mam zbyt dużego zasięgu, jeśli chodzi o figurki. Chodzi mi o to, że nie robię dużo customów i figurek robię bardzo dużo kształtów, ale najbardziej lubię chyba robić shorthairy, koty różnego rodzaju, ponieważ mają takie ciałko, które jest właśnie dostosowane do robienia różnych detali, szyja nie jest schowana jakoś bardzo i mają ładny kształt twarzy, równe oczy, uszy, do których można coś dorobić i miejsce na przykład tu na czole na włosy. Tak samo jednym z moich ulubionych customów, jeśli chodzi o robienie kotów, to jest to moja stara Sabrina, która jest na sprzedaż, a jeśli nie uda mi się jej sprzedać, to idzie na kolejną obróbkę. Będę z niej ściągać wszystkie rzeczy z modeliny i robić ją od nowa. Bardzo mi się podobało robienie jej, ponieważ właśnie można coś dorobić do ogona, tak jak tutaj. Na łapkach ma kolce i kolczyki, które miały być inne, ale dodałam takie mniejsze. Więc mówię, że głównie short hairy. Short hair. <laughs> Siódme. Jaki kolor oczu najczęściej robisz swoim customom? Tak jak mówiłam wcześniej, nie robię dużo customów ze względu na to, że nie mam kiedy i na razie nie miałam dostępu do moich przedmiotów, ale najczęściej robię te oczy bezbarwne, ponieważ jeśli liczyć w ten sposób, to na przykład mam jakieś potwory albo coś i te oczy po prostu mają tylko białe kropki. A tak to jest bardzo dużo kolorów. Mam dwa z czerwonymi oczami, kilka z zielonymi, niebieskimi, żółtymi. Ale wydaje mi się, no nie mam jakiegoś konkretnego koloru. Cały czas przewijają się różne, więc nie mam jak tego stwierdzić. <laughs> Ósme. Wolisz przemalowywać czy dorabiać jeszcze elementy z masy? Jeśli chodzi o green stuff, ja bardzo lubię dorabiać figurkom różne dodatki. Jeśli chodzi o potwory na przykład, albo o jakieś małe kolczyki, czy nawet jakieś części dodatkowe, to daje to figurce jakby dodatkowego charakteru i przez to robią się unikatowe tak naprawdę, bo to nie jest sam pomalowany kształt, tylko jest jeszcze dodane coś od siebie, od was inaczej jakby to powiedzieć. I przez to postać robi się ciekawsza. Tak jak doczepiać też jeszcze inne dodatki, tak jak na przykład kwiatki, albo jak mamy w tym customie puppet, nie wiem jak to nazwać, takiej pacynki, ma zrobione zszycia i ma wciśnięte w ciało, naprawdę nie są, one są wciśnięte do środka, pineski te takie do szycia i to naprawdę dodaje figurce takiego specjalnego efektu. Nie jest to narysowane, tylko można to dotknąć i można się tym pobawić. Tak samo jak dorobiłam na przykład do tego doga, to dorobiłam mu kolczyki, rogi i ogon. Jest on pokazany, jak całkowicie robię tego customa w filmie. Jak przerabiałam tego kotka i jego. Zapomniałam, jak miał na imię, ale chyba zostawiłam mu Justin. Albo tak mi się wydaje, nie mam pojęcia. <laughs> Było to dość dawno, więc... Och, biedny Justin ze starych serii. <laughs> Rest in pieces. Dziewiąte. Robisz customy istniejących postaci, czy własne pomysły? Jeśli chodzi o customy, to większość to są moje pomysły lub czerpałam inspirację z kogoś pomysłów, nie zgapiam konkretnie, bo to jest po prostu kradnięcie pracy, tak jak kopiowanie obrazu Da Vinciego czy innych artystów. Ale jedyne customy, które robiłam na podstawie czegoś, to są właśnie customy z Undertale, tak jak mamy tutaj Sansa. Niebieska kurteczka z shorty z Adidasa, oczywiście, tylko bez pasków i kapcie, chciałam powiedzieć klapki. I to jest jedyna seria figurek, którymi się wzorowałam na danej rzeczy, ale reszta jest właśnie z moich pomysłów albo zaczerpniętych skądś. Pytanie dziesiąte. Jaki element customowania sprawia Ci największą przyjemność?
Sama nie wiem, bo oczy są dla mnie problematyczne w dalszym ciągu. Nie wiem, czasem trudno jest mi się za nie zabrać, ale jeśli chodzi o cały proces, to najbardziej lubię robić na figurkach detale i malować różne małe elementy, bo po prostu lubię bawić się szczegółami, tak jak na przykład dorabianie kolczyków figurką, czy różnych tatuaży albo znaczków. Tak jak na przykład bardzo spodobało mi się robienie tej figurki, ponieważ ma dużo detali, jeśli chodzi o kwiaty i ten łuk na czole, tak samo łapki. Specjalnie starałam się, żeby tutaj farba się nie odbiła na żadnych obu stronach. Bardzo dobrze robiło mi się tą figurkę, jeśli chodzi o szczegóły. I ze względu na to, że ten słodki nosek ma kształt serduszka, tak naprawdę. Mogę Wam to bliżej pokazać. Jeszcze ma specjalne odbicia i oko nie ma danego koloru. I przez to ta figurka jest właśnie taka uniwersalna, bo mogłaby mieć każdy kolor oczu. Żaden mi nie pasował, więc zostawiłam jej białe. Mówiąc wprost, najbardziej lubię robić w figurkach szczegóły. <laughs> Przedostatnie pytanie. Ile czasu zajmuje Ci zrobienie jednego customa? Nie mam pojęcia, ponieważ to zależy od customa, ile ma szczegółów i w jakiej porze zaczynam go robić i jeśli to jest dorabianie połowy figurki, to zajmuje to na pewno więcej niż dzień, ale normalny custom z całą farbą, jeśli zacznę rano, to jakiś niecały dzień czy coś takiego. Zależy, co muszę robić w danym dniu. Niestety mam, powiedzmy, w miarę obowiązki w domu. No i oczywiście zostaje szkoła, bo jest koniec roku, więc trzeba się zajmować jeszcze lekcjami. Powiedzmy, że custom taki zwykły, po prostu pomalowanie figurki to, nie wiem, z dzień. A jeśli chodzi o custom smoka, którego kiedyś robiłam, też jest o tym film, to zajęło mi z 2 dni, ponieważ trzeba było zrobić tą figurkę, pozwolić jej zaschnąć, różne tam detale, z modeliny na przykład, i potem to wszystko pomalować, to ojeju, no trochę niestety schodzi. 12. Ile aktualnie masz customów? Jak ostatnio liczyłam, kilka mi ubyło, kilka mi przybyło. Niektóre figurki albo sprzedałam, albo customy, które zrobiłam, od razu wychodziły ode mnie, ale na teraźniejszy moment mam koło 32 customów. Jeśli chodzi o duże, małe, to liczę je jako jedno. 13. Pytanie ostatnie. Najlepiej wykonany przez Ciebie custom. Najlepiej wykonany przeze mnie, najbardziej podoba mi się smok właśnie, którego zrobiłam, jest na jednym filmie z customów. I bardzo lubiłam customy, które zrobiłam dla Enti, dwie shorthairki i to były dla mnie, ten pomarańczowy zwłaszcza, najbardziej mi się podobał, ponieważ miał fajne elementy, ale ulubiona figurka, którą posiadam u siebie, jest to ten wąż, Kaneki, jak dobrze pamiętam, tak ma na imię, też był robiony na filmie. Jedno oko ma teoretycznie ślepe, Ma specjalne rany, blizny, a drugie ma zwykłe. Podoba mi się przez to, że ładnie wyszła mi u niego cała baza, ponieważ jest bardzo gładki. Jak na resztę figurek jest bardzo gładki. Oczy wyszły mi bardzo ładnie i wszystkie detale z nim związane, tak jak na przykład strzałka na czole, nazwijmy to strzałką, i też wszystkie paski na nim, jako na wężu. Naprawdę bardzo mi się to podoba. Cała figurka i proces właśnie jest na filmie, do którego też będzie adnotacja na końcu. Więc dla mnie on jest najlepiej wykonaną figurką w ostatnim czasie. I został on stworzony na potrzeby nowego serialu, który pojawi się dość późno. Na razie trzeba skończyć Pet Tale i zająć się resztą filmów. W pierwszej kolejności pojawi się trzy ostatnie odcinki Pet Tale. W międzyczasie Q&A, remake starego serialu, którego szczerze nienawidzę. I tak, <laughs> dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że te informacje przydały Wam się w jakiś sposób i jestem przekonana, że aktywność pobudzi się za jakiś czas, jeśli będę dodawać niedługo filmy, ponieważ jest niedługo koniec roku. Jest ostatnie poprawienie ocen, są wycieczki, więc nie wiem, czy nagram jeszcze jakiś film. Mam nadzieję, że dam radę, na przykład nagrać Q&A. Pozbieram sobie pytania, czy to ze starych Q&A, czy z Instagrama. I powinno wszystko wrócić do normy, będą wakacje, więc wszystko, co mi zostało, skończę. Naprawdę skończę, bo to już trwa za długo i sama widzę, że przeholowałam, jeśli chodzi o przerwę na kanale, ale postaram się to zmienić. Tak więc dziękuję i do zobaczenia niebawem.